Remis, który smakuje jak zwycięstwo, a może nawet lepiej. Bez strachu, z żelazną konsekwencją taktyczną, z pomysłem i z sercem zostawionym na murawie. Reprezentacja Polski w piątkowy, listopadowy wieczór stoczyła na PGE Narodowym w Warszawie heroiczną, niezwykle dojrzałą i fascynującą bitwę z gigantem europejskiego futbolu, Holandią. Mecz zakończył się remisem 1-1, ale to, co zobaczyliśmy, było czymś znacznie cenniejszym niż jeden punkt. To był dowód, że kadencja Jana Urbana to nie przypadek, że ta drużyna ma charakter i potrafi, jak równy z równym, bić się z najlepszymi. Co więcej, po ostatnim gwizdku sędziego pozostał nawet lekki, słodki niedosyt. Bo to nasza drużyna, grając z kontrataku, stworzyła sobie lepsze, klarowniejsze okazje strzeleckie od słynącego z ofensywy rywala. To był wieczór, który po raz kolejny przywrócił wiarę w tę reprezentację. Na taką jedną, jedyną akcję polscy piłkarze czekali przez całą, niezwykle trudną pierwszą połowę. Scenariusz meczu był dokładnie taki, jakiego wszyscy się spodziewali. Holendrzy, dowodzeni w środku pola przez genialnego Frenkiego de Jonga, mieli ogromną, przytłaczającą przewagę w posiadaniu piłki. W zasadzie jej nie oddawali, wymieniając kolejne podania z cierpliwością i precyzją, które mogły doprowadzić do frustracji. Drużyna Jana Urbana mogła czuć irytację, no bo kto lubi przez 40 minut biegać za rywalem, niemal bez kontaktu z futbolówką? Nasi zawodnicy wytrzymali jednak te mentalne prowokacje, gdy piłka co chwilę przelatywała im koło nosa. Stali nisko na nogach, byli niezwykle czujni, zdyscyplinowani taktycznie, czekając na jeden błąd, na jeden moment, na jeden, jedyny zryw. I taki wreszcie nastąpił. Dokładnie w 43 minucie. Tuż przed końcem pierwszej połowy akcję odważną, indywidualną szarżą w środku pola zapoczątkował Jakub Kamiński. Pomocnik podał do Roberta Lewandowskiego. Kapitan, który przez cały mecz toczył heroiczną, samotną walkę z obrońcami, przyjął piłkę w środku boiska, natychmiast się odwrócił i błyskawicznie, instynktownie posłał ją prostopadle do przodu, widząc kątem oka startującego kolegę. Kaminski był już w pełnym biegu, gnał jak hart, wyprzedzając całą linię obrony. Za nim ruszył potężny Virgil van Dijk. Kapitan Liverpoolu wrzucił piąty bieg, ale to absolutnie nic nie dało. Gracz FC Köln, na pełnej szybkości, był nie do zatrzymania. Wpadł w pole karne i precyzyjnym, płaskim strzałem posłał piłkę do bramki. Bart Verbruggen tylko bezradnie się rzucił, ale nie miał najmniejszych szans. Prowadziliśmy z drużyną naszpikowaną gwiazdami 1-0. PGE Narodowy eksplodował. To była nagroda za żelazną cierpliwość. Ale ten idealny scenariusz mógł, a nawet powinien, ziścić się znacznie wcześniej. Oprócz tej jednej, złotej akcji, Polacy zagrozili Holendrom tylko raz przed przerwą.
Ale za to jak? Było to na samym początku spotkania, po upływie niecałych 2 minut. I to była sytuacja, o której Nikola Zalewski będzie śnił po nocach. Po świetnym, kombinacyjnym rozegraniu Michała Skórasia z Piotrem Zielińskim i precyzyjnym dośrodkowaniu Mattiego Casha z prawej strony, piłka spadła idealnie pod nogi Zalewskiego. Był kompletnie sam, na 5. metrze, przed pustą niemal bramką. Uderzył bez przyjęcia, z pierwszej piłki, ale zrobił to fatalnie. Posłał piłkę wysoko nad poprzeczką. To była stuprocentowa, wymarzona okazja, by rozpocząć ten mecz od sensacyjnego prowadzenia. Niestety, Zalewski przez cały mecz był cieniem zawodnika, którego oglądaliśmy w kadrze w ostatnich miesiącach. Gdy kilka minut później, w kolejnej kontrze, mógł prostopadle podać do wychodzącego na pozycję Kamińskiego, zwolnił akcję, zagapił się i stracił piłkę. Nie widzieliśmy w grze skrzydłowego tej brawury, tej młodzieńczej bezczelności, gdy rozkręcał muzykę i wciskał gaz do dechy. Z Holandią jechał raczej bocznym, awaryjnym pasem, co było sporym rozczarowaniem. Mimo to, sam fakt, że stwarzaliśmy takie sytuacje, był dowodem na odwagę Jana Urbana. Selekcjoner celowo zaryzykował. Postawił na bardzo ofensywnych piłkarzy, jak Kamiński, Skóraś, Zieliński i Zalewski. Chciał zobaczyć, jak jego zespół spisze się na tle tak mocnego rywala, próbując podjąć wyzwanie i grając z Holandią w piłkę, a nie tylko prosząc o najniższy wymiar kary. Oczywiście, było to trudno, bo zespół Ronalda Koemana grał cierpliwie i nie miał litości, wymieniając kolejne podania. Ale z tej gigantycznej przewagi w posiadaniu piłki, tak naprawdę, niewiele wynikało. Eksperymentalnie zestawiona polska obrona, z debiutantem Janem Ziółkowskim, Jakubem Kiwiorem i Tomaszem Kędziorą, stawiała zaskakująco skuteczny opór. Jedynie rajd Mikiego van de Vena przez całe boisko musiał faulem zatrzymać jeden z naszych zawodników. To gracze Jana Urbana stworzyli w pierwszej połowie najlepsze okazje. Idealny obrazek zakłóciła tylko kontuzja Sebastiana Szymańskiego, który musiał opuścić boisko już w pierwszym kwadransie. Tak jak pierwszą połowę fantastycznym golem skończyli Polacy, tak drugą część, niestety, z przytupem rozpoczęli Holendrzy. Niemal od razu po wznowieniu gry doprowadzili do wyrównania. W 47 minucie, po szybkiej akcji, Donyell Malen oddał strzał z kilku metrów. Kamil Grabara był bliski uratowania zespołu, zdołał obronić pierwsze uderzenie, ale przy dobitce Memphisa Depaya nie miał już absolutnie żadnych szans. Wydaje się, że polski bramkarz mógł w tej sytuacji zachować się nieco lepiej chwilę wcześniej, przy samym dośrodkowaniu, gdy piłka przeleciała mu tuż nad ręką, ale była to niezwykle trudna interwencja. Wydawało się, że ten szybki gol podetnie Polakom skrzydła. Ale nic bardziej mylnego. Za chwilę to znowu drużyna Jana Urbana mogła prowadzić. Szybką akcję na prawym skrzydle zakończył dośrodkowaniem Matty Cash, a Robert Lewandowski, w swoim stylu, uderzył z bliska, bez przyjęcia. Niestety, Bart Verbruggen w ostatniej chwili, niemal instynktownie, zdołał odbić piłkę nad bramką.
To była kolejna, stuprocentowa szansa. W dalszej fazie meczu obserwowaliśmy prawdziwe, piłkarskie szachy. Kto pierwszy nie wytrzyma ciśnienia, kto popełni błąd. W pewnym momencie Holendrzy, być może zadowoleni z remisu, pozwolili naszej drużynie dłużej utrzymywać się przy piłce. I nieoczekiwanie, już w samej końcówce spotkania, po zamieszaniu w polu karnym, piłka spadła pod nogi Michała Skórasia, który z boku pola karnego znalazł się przed bramkarzem Holendrów. Niestety, Verbruggen doskonale skrócił kąt, wybiegł do naszego zawodnika i odbił jego strzał. W odpowiedzi Kamila Grabarę próbował jeszcze zaskoczyć Cody Gakpo, uderzył mocno z pola karnego, ale tym razem bramkarz Wolfsburga pewnie interweniował. Nasza kadra grała bez strachu, z pomysłem i konsekwentnie realizowała swój plan przez cały mecz. Drużyna Jana Urbana ponownie zremisowała z Holandią 1-1, ale w przeciwieństwie do wrześniowego spotkania w Rotterdamie, tym razem nie można mówić o szczęściu. Było wręcz odwrotnie. Pozostał lekki niedosyt, bo to polska reprezentacja miała lepsze, klarowniejsze okazje strzeleckie od faworyzowanego rywala i naprawdę mogła wygrać to spotkanie w Warszawie. Ten mecz to kolejny, potężny dowód na to, że w tej kadrze drzemie gigantyczny potencjał, a praca Jana Urbana przynosi spektakularne efekty. Z takim podejściem marcowych baraży możemy wyczekiwać z optymizmem.